Dzień dobry Państwu. Wiele osób pyta mnie, jak Pan właściwie pokonał tego swojego raka? Czy pił Pan soki warzywne? Czy stosował Pan kapsaicynę, dietę doktora Gersona, olej lniany, amigdalinę, sodę oczyszczaną, suplementy doktora Ratha? Prawda jest taka, że nie stosowałem żadnego z tych rozwiązań. Nie oznacza to, że uważam je za nieprzydatne, broń Boże. Nie mam żadnych wątpliwości, że na przykład soki warzywne mogą ogromnie wspomóc organizm w walce z chorobą. Ja tylko mówię, że wyzdrowiałem, nie posługując się w sposób świadomy, celowy, zorganizowany żadną z wymienionych metod. Nie było takiej potrzeby. Dlaczego? Bo studiując najprzeróżniejsze opracowania na temat chorób, szybko zrozumiałem, że rak nie jest problemem medycznym, a już z całą pewnością nie problemem, z którym może się uporać medycyna w jej obecnym kształcie. Ona po prostu nie ma na to szans. Dobra dieta bez wątpienia może zdziałać bardzo wiele dla naszego zdrowia. Z drugiej jednak strony znane są liczne przypadki osób, które przestrzegały takie diety wręcz obsesyjnie, a mimo to zachorowały. Co to oznacza? Że zdrowa dieta sama w sobie nie jest wystarczająca. Wyznam szczerze, w okresie pierwszych kilku tygodni po diagnozie odżywiałem się niezdrowo. Jadłem białe pieczywo, mało warzyw, dużo cukru. Nadal paliłem papierosy. Nikogo oczywiście do tego nie zachęcam, bo to nieroztropne zachowanie. Chcę jedynie powiedzieć, że wyzdrowiałem mimo to. Co wobec tego zrobiłem? W sposób celowy i metodyczny przetworzyłem swoją psychikę, bo to ona była zasadniczym problemem, głównym powodem mojego raka. Po miesiącu intensywnej autopsychoterapii mój rak nie miał już żadnych szans. I nie będzie ich miał już nigdy w przyszłości, bo usunąłem jego przyczyny. Żadna z metod medycyny naturalnej, a tym bardziej nienaturalnej, nie jest w stanie tego zrobić. Żadna kapsaicyna czy olej lniany nie zlikwidują definitywnie raka. Mogą co najwyżej spowodować okresowe zniknięcie guza. Czy to oznacza faktyczne wyzdrowienie? Czy może raczej za wyzdrowienie należałoby uznać definitywne pozbycie się przyczyn choroby? Raz na zawsze.